No dobra, to korzystając z tego, że wjechałem sobie po raz kolejny tutaj na torze w Modlinie, dzięki uprzejmości prowadzącego szkolenia Artura Wajdy, tym oto właśnie fajerkiem, to przy okazji nagram dla was po raz kolejny vlogaska tematycznego. Tym razem krótka rozprawka na temat tego, dlaczego tak rzadko spotyka się już teraz litry na torach. Powiem wam, że kiedy ja zaczynałem przygodę z motocyklami, to były oczywiście zupełnie inne czasy. Wtedy bardzo mocno zakorzenione były te wszystkie stwierdzenia pod tytułem litr albo nic, gigs albo nic, że z motocyklami jak z flaszką, e, jeśli to nie jest litr, to nie warto na to siadać i takie tam inne głupoty. No i w zasadzie też nie było jeszcze takiego wyboru tych mniejszych pojemności na polskim rynku. A, oczywiście teraz to się wszystko bardzo mocno pozmieniało, a, dzięki czemu możecie nacieszyć się mniejszymi pojemnościami, no ale kiedyś właśnie to te litry królowały u nas na tych torach. Tych torów też jeszcze za dużo nie było. A, także większość osób, jak już się jeździła to na Tor Poznań, Tor Poznań, jak wiemy, to jest ten tor, na którym można sobie wykorzystać potencjał litra. Pozostałe te nasze tory, nie oszukujmy się, no są jakie są. Raczej nic tam ciekawego się nie wydarzy. A, no i w związku z tym kiedyś, e, jak już się jechało na tor, to były tam już tylko i wyłącznie litry. Natomiast teraz sytuacja bardzo mocno uległa zmianie. Teraz, jak widzicie, królują na takie, tego typu obiektach przynajmniej dwieście pięćdziesiątki, trzysetki, czterysetki, pięćsetki. W sumie się nie dziwię, mając na uwadze to, że zrobiłem sobie tutaj parę okrążeń, a, takich pierwszych okrążeń tymże motocyklem. A, pomijam fakt, że no jestem tutaj drugi raz. Pomijam fakt, że ten motocykl mam od trzech dni. A, pomijam fakt, że ten motocykl jest tak dla mnie na chwilę obecną niewygodny, że jak wsiadłem na Wizardową R jeden, to poczułem się jak na motocyklu sportowo-turystycznym. To jednak co by nie było, sto dwudziestką piątką na tym obiekcie bawiłem się zdecydowanie lepiej. A, co prawda kiedyś na tym moim litrze byłem w lepszej kondycji i wtedy się tam szorowało bardzo mocno, ale teraz zauważam, że no jazda tym tutaj sprzętem a, przychodzi mi zdecydowanie trudniej niż jazda na M T sto dwadzieścia pięć, którego miałem pod tyłkiem wtedy w zasadzie chyba jeden dzień, bo odebrałem motocykl następnego dnia, już byłem i na torze.
Także niestety, ale e, czas królowania jak gdyby litrów na tych torach już dawno odszedł do lamusa, bo większość tych torów, tak jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, no jest bardzo krótka, bardzo techniczna, mało prostych, dużo ciasnych, następujących za sobą zakrętów, tak jak tutaj. A, i powiem wam, że ja mega się teraz tutaj męczę, bo o ile zdołam się ustawić do jednego zakrętu, o tyle jeśli mam już tą sekcję następujących po sobie zakrętów, to niestety, ale przewalanie się takie ciągłe na tym motocyklu po prostu mnie męczy. Nie jestem jeszcze tutaj, nie odnalazłem swojej pozycji. No jest po prostu ciężko. I teraz taka ciekawostka, to co wam mówiłem, że taki litr może wam dać przewagę niewielką. To ja w tym pierwszym wjeździe, e, co prawda jechałem na mapie e, deszczowej i jechałem bardzo zapobiegawczo. No wiecie, no jednak wolę tutaj sobie pojeździć powoli, aniżeli szaleć tym motocyklem. E, to jednak jakby nie było, czas jaki uzyskałem wówczas, e, to był taki sam dosłownie jak na sto dwudziestej piątce, nawet słabiej o sekundę, bo na sto dwudziestej piątce w pewnym momencie miałem tutaj jeden dwadzieścia sześć, a tym miałem jeden dwadzieścia siedem, także bardzo możliwe, że teraz powolutku zacznę się tam bardziej bujać na tym motocyklu, bardziej go poznawać, lepiej, lepiej się na nim układać, także może coś tu będzie lepiej. Ale te trzy proste, krótkie, które tutaj są, w żaden sposób nie pomagają mi e, z tym, żeby jakoś bardzo mocno nadrobić ten czas. I teraz to jest właśnie, właśnie to jest to, że bardzo często przyjeżdżają ludzie na tych swoich litrach sześćsetach na tego typu obiekty i są a, zadziwieni tym, jak bardzo jeszcze mogą pojechać szybciej motocykle o połowę mniejszej pojemności, czyli te właśnie pięćsetki, trzysetki, a nawet sto dwudziestki piątki. Także czy jest sens pakować się obecnie w takiego potwora, w motocykl typu litr, tylko po to, żeby dawać się wyprzedzać wszystkim trzysetką na torze? No chyba niekoniecznie. Litr jest fajny, litr ma odejście, litr ma dohamowanie, ale jednak kiedy już przychodzi do takich nitek, skrętów, tego wszystkiego, to niestety okazuje się, że masa robi swoje, a lekkość prowadzenia też jest nie bez znaczenia. Rozmawiałem też z Iwem kiedyś, kiedyś, a, znaczy kiedyś, kiedyś, dawno te, niedawno temu, na temat tego, co, co było kiedyś. A w ujęciu właśnie tej sto dwudziestki piątki, którą już wiedziałem, że będę miał, i tego Fajera, którego wiedziałem, że będę miał. I to właśnie on również potwierdził moje słowa, bo zanim ja w ogóle zacząłem latać, to Iwo już dawno szorował tam z ludźmi po torach i tak dalej. No to kiedyś tych litrów było po prostu zatrzęsienie.
A natomiast wszyscy jak gdyby a, traktowali z takim no, lekkim śmiechem te niższe pojemności. Teraz sytuacja się totalnie odmieniła. Teraz już nikt nie kupuje litra, żeby wejść na tor, tylko są to właśnie góra sześćset. I można powiedzieć, że te jedne z najlepszych czasów na pomniejszych torach, nie mówię o Poznaniu, ale na tych mniejszych torach najlepsze czasy to jednak już nie należą do litrówek, a do motocykli o mniejszej pojemności najczęściej są to po prostu sześćset. I chociaż tutaj jest cała masa systemów, które troszeczkę ściągają ze mnie odpowiedzialność za to, co się dzieje. Mamy tutaj ten A B S przecież, który bardzo ładnie reaguje w zakręcie, zmniejszając siłę hamowania. E, mam tutaj możliwość sterowania mocą, hamowaniem silnikiem, e, kontrola wheelie, e, kontrola tego, jak zestrojone jest zawieszenie, A B S na trasę, A B S na tor, e, trakcję, wszystko to e, ustawiłem, ustawiłem sobie teraz tak na poziom średni, dzięki czemu nie muszę się martwić tym, że jak odwinę, to nagle mi motocykl pójdzie bokiem, bo trakcja powinna to wyłapać. Chociaż ten motocykl na tym jeszcze wyższym stopniu, znaczy niższym stopniu kontroli trakcji e, pozwala wprowadzić motocykl w um, uślizg tylnego koła, to jednak mając na uwadze gabaryty tego miejsca, wolę jechać tak jak teraz. I teraz niech jeszcze sobie chwilę pojeżdżę, bo cały czas gadam zamiast jechać. Dobra, to jedziemy dalej z tematem, bo ostatnio nie dograłem wszystkiego, co chciałem powiedzieć. A dzisiaj jestem po raz kolejny na torze Modlin, tym razem jestem na swoim motocyklu, jak widzicie. Także powiem wam jeszcze kilka słów w temacie. Jedziemy. Ale oczywiście, jeżeli zapytacie mnie, czy warto w takim razie zabierać tego litra na tor, to oczywiście odpowiem wam, że warto. Moja odpowiedź zawsze będzie taka, jak zazwyczaj, czyli nieważne czym jeździcie, choćby był to cruiser, warto ten motocykl zabrać na tor, warto się w nim wjeżdżać. Najlepiej właśnie robić to w ten sposób, że jeździcie cały czas tym samym motocyklem, czyli najlepiej swoim. Dobrze by było, jakbyście jak najczęściej lądowali na tym samym ośrodku, tak żeby nauczyć się swojego motocykla, nauczyć się tego miejsca, na którym jeździcie. Dzięki temu będziecie mogli po prostu jeździć coraz lepiej, coraz szybciej, coraz bardziej wydajnie. A oczywiście przez to wszystko będziecie po prostu jeździć coraz lepiej, coraz sprawniej, coraz pewniej. Eee, nie ma się co oszukiwać. To, co wam zawsze też powtarzam, powtórzę po raz kolejny. Jedna, jeden wjazd na tor może wam dać zdecydowanie więcej niż cały sezon. Nierzadko jest tak, że jeżdżąc przez cały sezon jeździcie, hmm, powiedziałbym, kwadratowo, prostokątnie, bo jeździcie cały czas po prostej po mieście.
E, I po prostu nie macie kiedy e, nauczyć się skręcać na tych motocyklach. Natomiast jak pojedziecie sobie na tor, to jeden taki wjazd na tor, cztery sesje po piętnaście minut, dwie godziny, to zależy od tego, gdzie pojedziecie, jak tam to jest zorganizowane. Da wam to na pewno więcej w efekcie niż, no nierzadko cały sezon na motocyklu. To mam na myśli po prostu kwestia tego, że na takim torze zakręt następuje za zakrętem. W związku z tym szybciej znajdziecie swoją pozycję na tym motocyklu. A szybciej przyzwyczaicie się do pochyleń, do prędkości, do jazdy z większymi prędkościami w zakrętach. I właśnie dlatego warto robić to na powtarzalnym obiekcie, bo wtedy po prostu jesteście w stanie odnotowywać własny progres na tym motocyklu, na tym torze. Bardzo często też jest tak, że osoby, które wsiadają na początek na litra, popełniają błąd z tego względu, że nie są w stanie jeszcze ogarnąć prędkości i tego wszystkiego, co dzieje się z tymi motocyklami na torze. Dlatego one wsiadając, wsiadając na ten motocykl, czują strach przed zakręcaniem. Dużo osób przychodzi do mnie z zapytaniem, co zrobić, żeby przełamać ten strach przed zakręcaniem. To powiem wam tak. Przede wszystkim możecie sobie zacząć od tego, <laughs> że wejdziecie na mój poradnik na temat przeciwskrętu, po obejrzeniu którego powinniście zacząć bardziej świadomie skręcać na motocyklach. Po drugie, polecam wam wybranie się na szkolenia. Jeżeli jesteście z Warszawy lub okolic, to możecie właśnie zawitać tutaj, na to miejsce. Tutaj za szkolenia odpowiada Artur Wajda. Polecam wam tego człowieka jako instruktora. E, tutaj na pewno dużo się nauczycie, zwłaszcza jeżeli macie mniejsze pojemności, ale w ogóle każdym jednym motocyklem. Także no na początku jest taki strach na tych motocyklach, że boicie się jechać szybciej, boicie się zakręcać, e, boicie się dużo rzeczy zrobić z tym motocyklem, bo was po prostu ta moc przeraża. Na ten temat mówiłem wam w innym odcinku. Dlatego ja uważam, że jeżeli wchodzić na tor w Polsce, nie opłaca się już kupować litra, bo litry to jest, są tutaj po prostu za dużo. Ja też e, męczę się teraz tutaj troszeczkę, tak jak męczyłem się na poprzednim fajerze, tak na tym również, pomimo tego, że mój jest zdecydowanie wygodniejszy, to i tak na nim się troszeczkę męczę. Jest to mój pierwszy wjazd, więc na następnych nie będę już nagrywać, tylko będę sobie chciał pojeździć do swojego pojeżdżenia, więc prawdopodobnie wróci mi jakiś tam e, ta pozycja, jaką miałem wypracowaną na tym motocyklu do tego czasu. Ale ja będę wracać e, do torowania w przyszłym sezonie, jest taki plan, ale na zdecydowanie mniejszych pojemnościach. Z tego względu, że e, kupię sobie motocykl przeznaczony właśnie do torowania, dzięki czemu też będzie taki e, spokój umysłu, spokój w głowie na tej zasadzie, że nie będę się zastanawiać, co by się stało, jakby się nie stało.
A co za tym idzie, no ten motocykl będzie przeznaczony do torowania tylko i wyłącznie. Jakby nie było, tańszy motocykl, mniej żal po prostu wywalić, także to też jest taki mój pomysł na dalsze torowanie. Ale tak jak Wam powiedziałem na początku, o ile tych litrów się tutaj nie spotyka, bo no, litry są to słabymi, powiedziałbym, motocyklami na nasze polskie obiekty, to jednak na pewno wszystko, co masz, warto zabrać na tor, warto sobie tym pojeździć, doszkalać się, tak aby jeździć po prostu coraz lepiej. Dlatego jeżeli e, próbujecie podomykać oponki, e, cały czas walczycie o to, żeby zejść na kolano, to pamiętajcie o tym, że zdecydowanie lepiej jest to robić na tego typu obiektach. Tu na torze Modlin e, na pewno lepiej <laughs> będzie Wam to zrobić niż na rondach i ulicach miast. Także serdecznie polecam, bo to jest naprawdę fajna cena, za sto dwadzieścia złotych jesteście w stanie wejść na taką, na takie szkolenie, taki track day jak tutaj jest teraz organizowany. Szkolenia tam kosztują trochę więcej, ale wtorki, czwartki, niedzielę możecie sobie jeździć tutaj za sto dwadzieścia złotych, za sto pięćdziesiąt złotych w niedzielę. Szkolenia za pięćset złotych, które trwają w zasadzie cały dzień, a łącznie z wjazdem na tor. I tutaj na pewno szybciej i dojdziecie do e, pozycji, w której będziecie w stanie zejść na to kolano, a także szybciej podamykacie sobie te oponki. Ja wiem, że dla wielu z Was jest to jakiś tam cel każdego motocyklisty, żeby zejść na kolano, domknąć tą oponę. Nie opłaca się robić tego na ulicy, lepiej robić to w takich kontrolowanych warunkach jak tutaj. Ale niekoniecznie litrem, bo tak jak Wam mówię, litry średnio się nadają na mm, tego typu mniejsze tory, których w Polsce jest cała masa. Zdecydowanie e, lepiej zaczynać na mniejszych pojemnościach. Jeżeli chcecie już coś naprawdę dużego i szybkiego, to może zacznijcie od sześćset, a jeżeli chcecie to zacząć tak naprawdę z głową, to nawet sto dwadzieścia pięć czy trzysta na początek jest jak najbardziej w porządku. Ale najważniejsze jest to, żebyście pamiętali, nieważne czym jeździcie, wbijacie na tor, będziecie jeździć na pewno zdecydowanie lepiej. Po jednym takim wjeżdże-, wjechaniu na tor będziecie lepiej czuć motocykl, będziecie pewniej czuć się w zakrętach. A, a jeżeli szukacie dobrego prowadzącego, to tu przed Wami, tam po środku Artur Wajda. Też warto się tutaj zapisać i spędzić kilka godzin pod jego instruktażem, powalczyć o swoje umiejętności, polepszenie swoich umiejętności. No i co, moi drodzy, w tym odcinku to by na tyle, także standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznej propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!